No, oczywiście sąsiadka się musi drzeć. Poszukam sobie czegoś w mojej galerii. Póki nikogo nie ma. Hejka wszystkim. Hejka, hejka. Hejka, nie hej Murizus i hej Pudding. Chyba dobrze. Hejka Chiki. No wszystkim mówię hejka. Kiedy nowy film? Film? Nie wiem, ale shorts przed chwilą wleciał. Dobra, Murizus, nie spam. Nie spam. <laughs> Uwy. No. Ogólnie to nie wiem, co będziemy robić na tym live'ie. Mogę odpowiadać na jakieś wasze pytania, więc proszę mi je zadawać. Ulubiona kreskówka? Gumball. Niesamowity świat Gumballa. Wiem, Kanye twój jest piękny. O, hej Milky Way. Nie wiem, coś się stało możliwe, ale ogólnie to hej.
Chyba tak, ale ogólnie to możecie pisać co yy, Siwe Sfery. Ogólnie to możecie pisać, co robimy, co mogę robić i zadajcie pytanie. Mogę zrobić wam A S M R myszki. Jej! Dawać pytania, bo będę odpowiadać. I ogólnie planuję live'y święta z kuzynami, więc no. Lubię masło. Lubię masło, masło jest git. Ogólnie to nie zwracajcie uwagi na tło, bo jakby tam się taka jedna sąsiadka drze, która no ma jakieś tam taką chorobę. I teraz się drze po nosach. Yy, kiszonych ogórków, znaczy, a razem nie jadłam nigdy kiszonych ogórków z nutellą, ale oddzielnie to lubię. Bo ogórki i nutella to są zachcianki kobiet, to nie. Tak. On ma właśnie problemy psychiczne. Okej. Okay. Przepraszam, jeśli będzie teraz e, czarny ekran, ale postaram się, żeby właśnie nie był i tam na przykład nie wiem, co mogę dać na ten. Dobra, truskawki tam. Będziecie mieli nie piękny widok na truskawki. Okej. No ja też właśnie nie. Jam. Sprouty. Tak właśnie miałam to powiedzieć, że to są sprouty. Mogę, kocham truskawki też.
Yy, zupkę chińską tak i Coca-Colę tak średnio, ale jest, też jest Coca-Cola git. Ale zupki chińskie love. Jej, jutro już mam wolne. Ale co z tego, że muszę sprzątać, bo jutro jest Wielki Czwartek i zaczynają się przygotowania. Dzień dobry, witaj. Okej. Okay. Pudding dawaj, pudding kropka p l dawaj najważniejsze pytanie dnia. Kol- o kurde. Już mam rozwiązanie. Woda. Woda. Cola czy Pepsi? Woda. Chyba tworzę kolejną ankietę i będę tak po prostu tworzyć wam ankiety. Dawaj Kosmo na ekran, dobra. Szukanie, intensywne szukanie Kosmo. Drugie najważniejsze pytanie dnia. Słucham. Jeśli będzie Ronaldo czy Messi, nie odpowiem, bo nie lubię żadnego z nich. A mnie tylko polscy piłkarze. Światło mi robi jumpscare'a.
Hm. Fajnie, kanie żury. Koń czy koń? Koń, ale przez ni długie. Koń, ale przez ni, nie ni z kreską, tylko ni. Taki długi ni. To, to jest najlepsze. Ogólnie to dziś miałam bardzo długą dramę na dodatkowej klasowej. I mogę coś opowiedzieć o tej dramie. W sensie, że paplała wam o dramie. Dobra, dam kebaba, no. Yy, dobra. A więc to było tak, że ja lubię dramy, spoko. Ale ta drama była dla mnie taka, że po prostu teraz już moja psycha na to nie starczyła. Ogólnie to wróciłam sobie tam y, po szkole, do domu, jeszcze tam sobie zaszłam z Żurek czy barszcz biały Wielkanoc? Żurek! Ja, ja jestem żurek, więc żurek. Ty, tylko ja do jedzenia. <laughs> No. No to yy, wracaliśmy sobie tam chyba z bubble tea, z lodów, no ogólnie z takiego jedzonka. Yy, takiego wakacyjnego. I yy, przyszłam sobie tam do domu, już taka zmęczona, strasznie cała w piachu. I jakby zaczęło się, że dodałam taką moją jedną koleżankę do grupy. Znaczy najpierw usunęłam, później zaczęła się drama, żeby dodać. Hm. Szkoda. Znaczy, no po prostu szkoda. No i yy, większość osób było na tak, żeby ją dodać, ale jedna osoba była, że na nie, bo jakby nie chciała być jakby tam. I ja dodałam ją. Super. I ja ją dodałam, ale później się rozpętała taka ten, że zaczęły się przekleństwa normalnie trochę tam, że mnie tak to denerwowało i że ja jestem no jakby w tym, w, ty, w to zamieszana, bo ja jakby jestem administrator, adminem grupy i ja wszystko robię i później się zaczęło, że dodaj, nie dodaj, tworzą się nowe grupy, nie tworzy się nowa grupa, to czy to w ogóle jakaś taka masakra i ja po prostu dostałam takiego szału, że no zaczęłam mieć taki delikatny problem.
I jakby nie wytrzymywałam już tego, ale w końcu się te dziewczyny pogodziły. I, ale na, nadal mam takie, takie zamieszanie w głowie, co by się stało, gdyby nie przestały tego pisać. Nawet nie wiem, czy przestały, ale już tutaj nic mi się... Do której klasy chodzisz? No i po prostu takie, takie zamieszanie się stało. Mm. I nadal mam tak w, w głowie, co by się stało, gdyby na przykład się przesta- przed, przestawiły przeciwko mnie. Ty i Żurek. Ja za rok do piątej. Po wakacjach do piątej. Jak wiem, młoda jestem. I no właśnie. Yy, dobrze, że ci pokazywała, tylko że ja jakby miałam takie, żeby co by się stało, gdyby przestawiły się przeciwko mnie te dziewczyny, że jakby no, ty też do, po wakacjach do piątej. Ja też. I jakby co by się stało, gdyby się one przestawiły przeciwko mnie. Możliwe, żebym zaczęła mieć może depresję czy coś. O, ja nie lubię, kiedy ktoś jakby się przestawia przeciwko mnie, bo ja chcę być takim człowiekiem, który nie ma za dużo na karku i po prostu być taka, no trochę wolna. I jakby co by się stało, gdyby się właśnie przedstawiły, że y, usuń albo nie usuń, to ty wszystko, to wszystko przez ciebie. Ja mam jedenaście. Tak, na szczęście jest wszystko w porządku, bo już, ale nadal mam takie, no niedobrze mi po tym jest. Możliwe, że do jutra mi przejdzie, bo nie chcę mieć zawalonych myśli po... Ja, ogó- ja już ogólnie mam jedenaście. No ogólnie to mam taki teraz, no, burzę mózgu i nie chcę mieć też na święta burzę mózgu. Mam nadzieję, że one już się pogodziły tak na stałe. Nie wiem, nigdy nie jadłam z ostrym sosem, ale no ogólnie to mam taki, nadal mam takie to delikatne zamieszanie i właśnie przed chwilą zrobiłam ten filmik, który robiłam godzinę P S. I teraz mi się trochę lepiej zrobiło, ale przy okazji jak robiłam ten filmik, to musiałam trochę tam pisać.
I no po prostu teraz mi jest tak dziwnie, jakoś tak, no mam, mam zmieszanie w głowie. A więc przy was mogę się zawsze wyspowiedzieć. Spo, spowiedź w kościele, spowiedź na YouTubie. Przy was. To jest dla mnie taka ulga, jak się przy was spowiadam, bo, wy, bo niektórzy mieli depresję albo coś takiego, albo po prostu mają, a nie gotuję <laughs> albo coś takiego, no i po prostu no. Dobra, odwieczne pytanie dnia. Lubi, czy lubisz placki? Nie, nie pisać. Placki. Czy lubisz placki? Yes. No i super, że lubisz placki. Ale znam osoby, które nie lubią placków. Nie wiem dlaczego. Czemu? Nie wiem, co mam robić ze swoim życiem. <clears throat> Więc możliwe, że kiedyś zrobię spotkanie z wami. Bo tak. Bo mi się nudzi w życiu. Polecam. Placki. Lubię, super. Najlepsze z Ania Gotuje kropka p l. Okej, spróbuję. <clears throat> Gdzie? Ale co gdzie? Co to? Życie. <laughs> No co to moja obsesja? To to moja obsesja, no. Ludzie. Basenik bawi. Tak, wiem. Yy, w Robloxie. Jeszcze nie jestem pewna, ale możliwe, że spotkanie w Robloxie.
Teraz was będę zawalać ankietami z pytaniami, co mam robić ze swoim życiem. Mm. No tak, muszę zakończyć tą ankietę. X D. I don't know, Ola, kiedy cię dodam. Dobra, nie mam pytań. Nie mam pomysłu na życie. Nie wiem, kiedy cię dodam na Roblox, ale też nie mam pomysłu. Nie. Nie. <laughs> Już zapomniałam. Nie mam pomysłu na życie. Nie dodam. I nie spam mi tutaj. Nie. Nie, teraz nie, bo prowadzę live'a. I robię A S M R klawiatury mojego brata. <laughs> Slay, że wrzuciłaś cztery kebaby z ostrym sosem na wesele dla ciebie i dla bestii. To dodaj nie. Czekaj, dodaj kogoś, nie, laleczka Chucky jest za tobą. <laughs> Oczywiście, że się podoba. Uwielbiam robić A S M R klawiatury mojego brata, kiedy go nie ma. To moje hobby. Dobra, zmieniam zdjęcie. Bombastic side eye. Jeffrey A S M R klawiatury. Jak masz na imię, Iga? Nie, czekaj. Jak masz na imię? Cocomelon. Tak, to moje prawdziwe imię Cocomelon. Dobra. Nie mam pomysłu, co zrobić ze swoim życiem, więc randomowe zdjęcia z galerii. Siema, Jata! Ja mam na imię Tun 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 Sahur. To ja. <laughs> Okej. Włącz.
Mm, nie wiem. Tung, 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 sahur. Dobra, jakieś moje zdjęcia z tamtego roku. Jeszcze... O kurde. Zaśpiewaj. Ale co? Babe. <laughs> Nie. Tung, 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 sahur o... o prawie, że... O... O nie wiem, której w nocy. Tung, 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 sahur. Jakieś moje stare zdjęcia. Moje jedno ze najstarszych zdjęć. Zdjęcie o trzeciej w nocy, co? <laughs> Czekaj. Okej. Nie jedz mnie o trzeciej w nocy, bo ja wtedy oglądam Cocomelon. Wtedy jestem bardzo zajęty, nie, nie zjedz mnie wtedy. Słuchaj, pudding kropka p l dwa jeden trzy siedem. Nie zjesz mnie o trzeciej w nocy, bo wtedy oglądam Cocomelon. Tak, to jest, to jest moje hobby, oglądanie Cocomelona. Ej, ja też, no i super. A ta babletka przyjdzie o ciebie o drugiej w nocy. Ja też oglądam, no i matching. Hmm. Zadawajcie pytania. Proszę, zadawajcie pytania dla mnie, bo ja bez waszych pytań ktoś mi może zrobić wywiad. Pudding albo ktokolwiek, kto jest na tym live'ie, róbcie mi wywiad. Pudding, zrób mi wywiad, proszę. Czy jesz, jesz placki? Tak, jem placki. Czy lubisz mango? Tak średnio.
Czy masz u mnie suba? Chyba, czekaj, sprawdzę. Tak. Czy lubisz SpongeBoba? Tak. A tą wiadomość przypominam, bo czy jeść placki to jest święta wiadomość. Tung, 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 sawur. Coś napiszę. Czy lubisz tung, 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 sawur? Oczywiście, że lubię tung, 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 sawur. Dobra, za chwilę kończę tego live'a. Dobra, kończę. Mogłam się wyspowiedzieć trochę pytań, z, z, czy lubisz... Tak, lubię ciebie. Dodaj mnie nie. E, ogólnie to już kończę. Pa.